Halo, halo, dzień dobry, witamy, Łukasz Solarski.
Dzień dobry, Małgorzata Latuszek. Dziś jest dwudziestego pierwszego lipca. Zaczynamy kolejny, piętnasty już, przegląd absurdów podatkowych z Taxxo.
Tak, a w nim Polski Ład i podatki. I dzisiaj mamy bardzo specjalnego gościa. Jest z nami Julia Daroszewska. Julia, zapraszam Cię, witam Cię serdecznie.
Cześć, dzień dobry.
Cześć, witaj. No i właśnie, jak z tymi podatkami i Polskim Ładem u Ciebie? Jesteś przedsiębiorcą, dotyka Cię to bezpośrednio. Jak to jest z Twojej perspektywy?
Znaczy przede wszystkim zmienia się prawo z dnia na dzień, nie, mo- nie można już samemu tego wszystkiego ogarnąć. I nawet, nawet urzędnicy tak naprawdę informują za każdym razem, podając informację na dany dzień, że to jest informacja na ten dzień, że jutro może być inaczej.
Mhm. Czyli taka duża niepewność i nie wiadomo, co nas czeka, tak?
A czy myślisz, że
Znaczy chodzi o to, że na pewno ja sama już nie mogę sobie się rozliczać, już trzeba przygarnąć księgową, bo, no bo zmiany są tak szybkie, a nawet nie wiem, gdzie ich szukać, nie da się tego już ogarnąć. Więc można powiedzieć dodatkowe koszty.
Mhm. A czy myślisz, czy taki przeciętny polski przedsiębiorca wie w ogóle, co się zmieniło i co się zmieniło teraz pierwszego lipca? Czy na przykład księgowy informuje o tym, czy sam?
Ja tylko, ja tylko wiem, że dwunastego lip-, że, że od pierwszego lipca zmienił się podatek, z dziewiętnastu procent zeszłam na dwanaście procent, aczkolwiek mi to i tak nic nie daje. Ostatnio przykładowo była rozmowa moich dwóch kolegów przedsiębiorców, że jednemu ZUS skoczyło sześćset złotych, drugiemu czterysta. Czyli co? Czyli płaci, płacą alimenty na, nie swoje, na dwójkę nie swoich dzieci. Bo z-, wiadomo, że tak, druga sprawa, wczoraj byłam akurat w zusie. No tak, no bo to, co mnie denerwuje, to to, że nam podnoszą non-stop ZUS, czyli nasze składki. Zresztą awatar mówi, jaki mam do tego stosunek, bo chyba mój awatar widać. Więc nam non-stop podnoszą składki, podnoszą też płace minimalne. Oczywiście pracownicy nie zdają sobie kompletnie sprawy z tego, że płaca minimalna ma się nijak do to, co oni widzą na ręce, ma się nijak do tego, ile przedsiębiorca musi za nich płacić. No i przedsiębiorca jest ten zły. Dodatkowo wczoraj właśnie byłam w zusie i widziałam broszur-, broszurkę, ile tak naprawdę przeciętny, nie przedsiębiorca, przeciętny Kowalski może wyciągnąć od państwa, ile dotacji na wszystko, które są tak naprawdę no, z naszych pieniędzy, bo przedsiębiorcy utrzymują, utrzymują kraj. Na pewno nie duże firmy, które wiedzą, jak obejść wszelkie podatki, szczególnie te, które zmieniają nazwy raz na dwa lata.
Czyli tak naprawdę mówisz to, co dostrzegamy, że podatek spadł, ale ponieważ składka wzrosła, to i tak ta matematyka jest taka, że podatki są zwyżkowane, tak?
Zwyżka.
I faktycznie przedsiębiorcy nie płacą nawet po trzy tysiące zusu w tej
Tak, inna.
Tak.
chwili, a od przyszłego roku planowane są dwie podwyżki składek dla przedsiębiorców, także jest to bardzo, bardzo trudne. A powiedz mi, księgowa, księgowy pomaga Ci, coś podpowiada, co zrobić, czy raczej tylko reaktywnie księguje i nalicza?
Znaczy, no, co może to podpowiada, tylko też co jest straszne, sprzeczne informacje mam od księgowej i od pani w zusie. Przykładowo, mm, zawsze było tak, że urlop macierzyński przysługiwał po minimum trzech miesiącach od otwarcia firmy i płacenia pełnych składek. To samo jeśli jest się zatrudnionym na umowę o pracę. Trzy miesiące trzeba było być bite w firmie. W tym momencie pani w zusie powiedziała, że wystarczy zarejestrować firmę i pierwszego dnia od rejestracji firmy złożyć poda- podanie o zasiłek macierzyński.
Mhm.
Po czym zaznaczyła, że to się może jutro zmienić, to jest na ten dzień informacja. Księgowa mówi, że trzeba minimum trzy miesiące pracować w jakiejś firmie i płacić składki. Więc jeśli pani w zusie, która jest urzędnikiem, powinna udzielić informacji, nie wie, to to jest po prostu nienormalne.
Hmm.
Ostatnio byłam, no tak, wczoraj też byłam w zusie z prośbą o naliczenie mi składki. Pani stwierdziła, że ona nie wie, jak to zrobić. Ale ona właśnie od tego jest tam, żeby mi to opowiedzieć, ponieważ ja nie mam pojęcia, księgowa też nie, w tym momencie, ile mi powinna wyliczyć składki. Więc tak to wygląda.
Czyli taki podatkowy roller coaster, właściwie nikt nie chce wziąć odpowiedzialności za to, co robi, ale masz rację, bo ja też rozmawiałam z urzędnikami, którzy nigdy w życiu nie mogliby niczego naliczyć.
Nie wiadomo.
Oni znają tylko fragment jakiejś ustawy i, i tyle.
Mhm.
Także no nie, nie, nie wygląda to
To
No zgadza się,
optymistycznie.
teraz
nie biorą odpowiedzialności i nie mogą wziąć odpowiedzialności. No ja ostatnio prosiłam panią w zusie, żeby mi pokazała na piśmie, gdzie jest to, co on mówi. Że właśnie, gdzie jest ta ustawa, gdzie znajdę w ogóle to prawo. No proszę sobie poszukać. Ja dobrze, jestem u pani tutaj, siedzę przy okienku, proszę mi wydrukować, palcem pokazać, w którym miejscu jest to, o czym pani mówi, żebym ja miała w razie czego dokument, że pani nie wprowadziła mnie w błąd. Oczywiście umywają ręce, bo oni nie będą brać odpowiedzialności za to, co mówią, jako urzędnicy państwowi wprowadzający w błąd klienta i podatnika.
Być może nie wie, nie wie, gdzie tego szukać, bo usłyszała to od koleżanki. I
na przykład.
No ale jest w okienku w zusie, zajmuje się konkretnie tą dziedziną podatków, więc powinna mi udzielić informacji, bo właśnie od tego jest.
tyle wie. No zdecydowanie, no nie wygląda to optymistycznie.
No to teraz pytanie, jeżeli ktoś w ogóle myśli nad założeniem firmy, to co byś poradziła takiej osobie w tej sytuacji?
Znaczy ja nigdy nikomu nie polecam otwarcia firmy, zacznijmy od tego. Nigdy nie będę polecać i nikomu nie polecam.
I jestem jedną z tych osób, które się nasłuchały tych wszystkich success stories na różnych przedsiębiorczych wydarzeniach, gdzie wszystkim tak super idzie. No niestety dziewięćdziesiąt parę procent firm upada, o tym się nie mówi. Wszyscy się tak właśnie pieją, pokazują, podjeżdżają Mercedesami. Nikt nie wie, co się dzieje po drugiej stronie, a po drugiej stronie często jest zupełnie inaczej niż oni pokazują na zewnątrz. Więc nigdy nikomu nie będę polecać otwarcia własnej działalności. Chyba że na, yy, chyba że na działalności nierejestrowanej, aczkolwiek pilnowanie tego, żeby o złotówkę nie przekroczyć budżetu, bo wtedy się płaci, tam jest, nie pamiętam dokładnych liczb, ale chyba było tysiąc czterysta złotych czy tysiąc pięćset złotych na działalności nierejestrowanej można zarobić i po przekroczeniu trzeba zapłacić ZUS w wysokości tysiąca około czterystu złotych.
Okej. Mhm.
Jaki tu sens?
Mm. No tak.
No tak, przepis jest.
Moim zdaniem tutaj bardziej powinno się edukować nie tyle przedsiębiorców, co zwykłych Kowalskich, którzy psioczą na przedsiębiorców, bo jesteś przecież, no, od do nie, do, nie od dziś jest opinia, że to są cwaniacy, którzy ukradli, którzy wyłudzają pieniądze, nic nie robią, a nie wiedzą, ile przedsiębiorca musi, tak na, jaki jest jego, jaki jest jego brutto na pracownika, który musi zapłacić pensję. Więc myślę, że tutaj najbardziej brakuje, brakuje edukacji, aczkolwiek patrząc na wypowiedzi pana Morawieckiego, to jest ostatnia rzecz, którą on by chciał robić, edukować w tej kwestii pracowników.
Zbyt dużo edukacji szkodzi niektórym, <laughs> także dzisiaj też będziemy o tym mówić.
Tak.
Myślę, że dziękujemy Ci bardzo, bardzo ciekawe, praktyczne spojrzenie.
Dzięki wielkie.
Julia Daroszewska była z nami, a teraz właśnie przejrzymy trochę tych absurdów podatkowych, o których też wspomniałaś. Także zapraszamy na ciąg dalszy.
Tak.
No i Polski Ład, czyli nowa wersja Polskiego Ładu. Przede wszystkim ważna zmiana, której można dokonać, ewidencja ryczałtu. Jeśli ktoś w ten sposób jest opodatkowany i prowadzi firmę w ten sposób rozliczoną, może przejść na skalę podatkową. Ale uwaga, Gazeta Prawna już znalazła pułapkę, to znaczy wy, można wywnioskować, że być może ci, którzy od pierwszego lipca przejdą na skalę podatkową, będą musieli dopłacić składkę za pierwsze półrocze, bo pierwsze półrocze nie wiadomo, czy będzie wyliczone według ryczałtu, czy będzie przeliczone według już zasad ogólnych.
Mhm.
No i to jest kolejna jakby odsłona, kolejna zwyżka zniżki, odsłona Polskiego Ładu dwa zero i już z przytupem zaczynamy z niejasnościami.
Zwyżka.
No liczymy, że to się wyjaśni, będziemy śledzić ten temat. Dla Was czas macie do dwudziestego drugiego sierpnia, ewentualnie na zmianę, także nie śpieszyć się jeszcze.
Albo właśnie nie zmieniać, może lepiej tego nie ruszać.
Może się nie warto spieszyć.
Tak.
No i kolejna ciekawa informacja, tu prawo kropka p l o niej pisze. Jeśli macie możliwość odliczenia składek na ubezpieczenie zdrowotne, na przykład prowadząc działalność rozliczoną na podatku liniowym, to warto poczekać, ponieważ jeśli rozliczycie to teraz, możecie odliczyć te składki od dochodu, ale jeśli rozliczycie to w miesiącu kolejnym, czyli za miesiąc lipiec, będziecie mogli składki do pewnego limitu osiem tysięcy siedemset złotych wpisać w koszty uzyskania przychodu, co jest dużo atrakcyjniejsze podatkowo. Także warto jeszcze wstrzymać oddech, poczekać i poprosić księgowość o rozliczenie w przyszłym miesiącu.
I teraz inflacja i kredyty. I tutaj mamy dzisiaj bardzo szczególnego gościa. Drugi gość już nie, nie, nie był zapowiedziany, ale jest naprawdę szczególny, także posłuchajmy, co ma do powiedzenia.
Zapraszamy.
Dziewięć powiedzmy, dziewięć, a, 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 a wzrost będzie dwa, ponad dwa. Może półtora, no. Tam jest półtora, jest dziewięć. Zależy, czy tarcza będzie, czy nie będzie tarczy. Jak nie będzie tarczy, no to będzie dwanaście, prawda, tam w przyszłym roku. Jak będzie tarcza, będzie dziewięć, a na koniec roku sześć.
<clears throat> Nasz, nasz kraj satelitarnie wygląda tak, że mamy kilka wy i reszta ny. Że wy są niżej, a w nocy, w nocy jest ciemniej i spada temperatura ze, ze śniegiem tutaj, o już dzień jest. I w, w dzień jest jaśniej i tu, tu gdzieś mniej więcej w Suwałkach jest. A różnica czasu, że mamy w Lublinie jest pierwszego, w Warszawie drugiego, a w Szczecinie już jest czwarty.
To był oczywiście pan prezes Glapiński, prezes N B P, który bardzo jasno i obrazowo opowiedział nam o planowanej inflacji, a zobaczmy, co na ten temat wypowiadają się ekonomiści zatrudnieni w N B P.
Prawda, że jasno? Tak, a teraz taki reality check, czyli zobaczmy, co rzeczywiście się dzieje i w raporcie N B P wynika z tego, że inflacja dojdzie do nawet dwudziestu sześciu procent, czyli tak znacznie dwa, dwa i pół raza więcej niż to, co tak.
Niż przewidywane. Natomiast bez tarczy, a pytanie, co będzie z tarczą, ewentualnie czy ta tarcza w ogóle nas ochroni przed tą inflacją.
Może mniej będzie akurat tak.
No takie myślę, że będziemy śledzić te zmiany.
<laughs> To zależy, z której strony patrzeć.
No i tak naprawdę już nawet wiceminister finansów, pan Artur Soboń, zapowiedział największy kryzys, najtrudniejszy okres dla Polski w powojennej historii Europy, czyli wszystkie problemy, które się nałożyły, wojna, inflacja, trudności z dostępem do surowca, bardzo drogie surowce, braki pewnych produktów. No, trzeba się przygotować, skoro już własny nasz wiceminister o tym mówi, to faktycznie nie są to chyba bez słowa, bez uzasadnienia.
Tak, tym bardziej, że dosyć większość w zasadzie tych wypowiedzi była pozytywna, a w tym momencie to już rzeczywiście jest bicie na alarm.
To już jest taki, tak, bicie na alarm.
Tak, no a tutaj popatrzmy, co mówią liczby. I liczby mówią to, że Polska goni czołówkę firm, która, nie firm, a państw w Europie, która ma największą inflację i okazuje się, że jest estymacja, że już po nowym roku będziemy liderem inflacji, co akurat bycie liderem inflacji nie jest najlepsze.
No w tej chwili jeszcze Czechy, Bułgaria, Litwa przekraczają naszą inflację, nasz wzrost, ale szacunki mówią, że idzie nam bardzo dobrze i zgodnie z tym tempem, które mamy.
Tak.
Niestety, ale dotrzemy do czołówki.
Tak, no to zobaczymy, czy rzeczywiście ta inflacja będzie aż taka.
No oby, oby, oby nie.
Tak.
No i jakie są pomysły na walkę z tą inflacją? Więc przede wszystkim no, bardzo duże koszty ogrzewania, koszty utrzymania ciepła. No i nasze państwo myśli o tym, co będzie w zimie, więc już w tej chwili szuka rozwiązań. Pierwszym rozwiązaniem było dopłaty do węgla kupowanego do ogrzewania domów. W tej chwili ten pomysł się zmienił w deputat, czyli w trzy tysiące złotych rekompensaty. No i to jest o tyle rozwiązanie dość mocno kontrowersyjne, że te osoby, które zmieniły sposób ogrzewania z węglowego na gazowy, a gaz jest potwornie drogi i będzie jeszcze drożał, nie dostają żadnych deputatów, a ci, którzy zostali przy tego typu starym źródle ciepła, dostaną jeszcze do tego dofinansowania, nie mówiąc o górnikach, którzy w deputacie dostają siedem tysięcy i jeszcze trzy tysiące rekompensaty.
Mhm.
Także to są bardzo sprzeczne informacje, to znaczy czy słuchać rządu i zmieniać ogrzewanie na gazowe, czy nie słuchać, bo się to bardziej jednak opłaci w efekcie. No bardzo kontrowersyjny.
Zobaczymy, jaki będzie smog jeszcze.
Bardzo kontrowersyjny pomysł i smogu się możemy spodziewać, także będzie gęsto w powietrzu na zimę.
Tak, także do wyboru jest albo być eko, albo być ekonomicznym.
Tak.
I wakacje kredytowe, czyli patrząc na to, co możemy, jeżeli mamy kredyt hipoteczny, to możemy z jednego banku jeden kredyt wziąć na te wakacje i wtedy zyskujemy osiem lat gratis.
Tak, no i te wakacje ruszają od pierwszego sierpnia, niektóre banki już nawet dwudziestego dziewiątego lipca pozwolą na złożenie wniosków. I właśnie jeśli chodzi o te wnioski, to przygotowaliśmy dla Was informację, co w takim wniosku powinno się znaleźć, ponieważ nie opublikowano wzoru takiego wniosku, być może część banków przygotuje u siebie w systemach, natomiast gdybyście chcieli taki wniosek w sposób papierowy sporządzić, to musicie pamiętać o zawarciu tam danych konsumenta, danych banku, numeru swojej umowy kredytowej, okresów zawieszenia spłat, w tym roku będą to dwa miesiące w trzecim i dwa miesiące w czwartym kwartale, no i dwóch oświadczeń.
Mhm.
Po pierwsze, że jest to faktycznie kredyt do zaspokojenia własnych potrzeb mieszkaniowych oraz klauzula świadomym, bycia świadomym odpowiedzialności karnej za złożenie fałszywego oświadczenia. Więc tutaj ten wniosek nie wydaje się specjalnie skomplikowany i bank ma dwadzieścia jeden dni na rozpatrzenie tego wniosku.
Dość standardowo.
A co na to banki?
A banki oczywiście z kolei biją na alarm wśród swoich, że tak powiem, czyli po prostu ile stracą, tak? I estymują, że dla przykładu mBank jeden przecinek cztery miliarda, P K O trzy, B P trzy miliardy. Także to są znaczne kwoty i też estymują, że od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu kredytobiorców skorzysta.
Tak, oznacza to tyle, że banki też nie pokazały nam, ile zyskały na bardzo dużym wzroście wskaźników odsetkowych, WIBOR-u i tak dalej.
O, oczywiście.
No, bardzo duże zyski wykazywane były w pierwszym kwartale chociażby, czy drugim tego roku. Teraz nagle będzie to strata, natomiast w efekcie trudno stwierdzić, jaki będzie końcowy, końcowy wynik.
To, to jest taka, tak, to jest strata liczona bez tych poprzednich zysków.
<laughs> Natomiast jest to na pewno tyle.
No i przechodzimy do naszego cyklu zaglądania za kulisy urzędników i możemy powiedzieć, zgodnie z tym, co oszacował Super Biznes, że oprócz inflacji finansowej i podatkowej mamy inflację prawną i ta inflacja prawna w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wynosiła siedemdziesiąt pięć procent, czyli w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w stosunku do pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wyprodukowano tyle nowych aktów prawnych, łącznie czternaście i pół tysiąca stron, prawie tysiąc nowych przepisów i teraz naprawdę nagroda i medal dla tego, kto byłby w stanie samodzielnie to przeczytać i jeszcze zrozumieć.
Zrzut rzut, tak.
Jest to gigantyczny poziom biurokracji i przy siedemdziesięciopięcioprocentowej inflacji prawnej naprawdę będziemy, to co mówiła Julia, to jest już nie do ogarnięcia, księgowi starają się, ale też nie do końca wszystko potrafią zrozumieć.
Tak. To jest moment, kiedy naprawdę system informatyczny powinien i sztuczna inteligencja ogarniać tego typu tematy, jeżeli taki jest duży przyrost prawa.
No albo zlikwidować ten przyrost, nie wiem kto to pisze, kto ma tyle czasu.
No tak. No a jeżeli chodzi o skarbówkę i co, jeżeli chodzi o jej nowe uprawnienia, to okazuje się, że w tym momencie, jeżeli dokonujemy transakcji przez e-commerce, czyli sprzedajemy, to wszystkie te transakcje będą raportowane do skarbówki, czyli na przykład jeżeli ktoś sprzedaje na Allegro, no to wszystkie jego transakcje od razu trafiają do skarbówki.
Tak, i to, i to już ma się zacząć w dwa tysiące dwudziestym trzecim, w dwa tysiące dwudziestym czwartym już będzie jakby pełny taki obowiązek. Tak naprawdę wszystkie platformy działające w Polsce będą raportować, no po to, żeby ukrócić niepłacenie podatków od sprzedaży.
I żeby była pełna kontrola.
Tak, no i kolejna pomoc w tej kontroli, tak?
I teraz tak, jeżeli by się okazało na przykład, że my z kolei kupujemy za granicą w serwisie typu AliExpress, który nie jest w Polsce, no to wtedy jest inna forma kontroli. Jeżeli jest powyżej dwudziestu pięciu transakcji, no to wtedy bank ma obowiązek poinformować, że my takie zakupy dokonaliśmy.
Także czy z prawa, czy z lewa skarbówka dowie się, co w trawie piszczy, a do tego pomogą jej pracownicy Poczty Polskiej, bo jak podaje jedna z użytkowniczek Twittera, w tej chwili pracownicy podpisują oświadczenia, że będą zgłaszać do urzędów skarbowych każdą wpłatę powyżej czterech i pół tysiąca złotych, więc jeśli wpłacamy coś na poczcie w tej kwocie, to również będzie zaraportowane.
Wszystkiego.
Pytanie, jak ktoś przyjdzie, babcia z dziadkiem i każdy z nich wpłaci w połowę, to chyba poczta nie musi tego raportować, jest, <laughs> jest jakieś wyjście, ale trzeba przyznać, że poziom kontroli, jak to tutaj stwierdziła Arli, e, coraz bliżej Korei.
Chyba nie.
Z każdej strony będziemy w tej chwili e, śledzeni i kontrolowani.
Zawsze można kogoś poprosić, żeby w naszym imieniu resztę kwoty przelał.
Nasze życie będzie pana, który stoi pod pocztą i sklepem.
Na przykład.
No niesamowite. Natomiast co jeszcze kontrolerzy skarbówki, ponieważ są wakacje i, i można na wakacjach też różne rzeczy zdziałać.
Kontrolerzy z kamerami w torbach, torebkach, broszkach, przypinkach, spinkach ruszają na podbój kurortów i będą śledzić, czy wystawiane są paragony, używane kasy fiskalne. Bardzo ciekawe zjawisko, kontrolerzy w budkach z lodami, wata cukrowa na plaży.
Tak, zwłaszcza na plaży gdzieś, gdzie jest bardzo turystycznie.
Także uważajcie na różnych ludzi z torbami, tak, wycelowanymi was.
Trzeba uważać. I długopisami.
A jeśli prowadzicie taki biznes, to myślę, że już od dawna te paragony wystawiacie i nie musicie się obawiać kamer urzędników.
Tak.
No i kolejny wątek wspierający te wszystkie działania kontrolne. Uniwersytet Wrocławski ogłasza studia podyplomowe z kryminologii, na których to studiach uczy studentów, jak zwalczać przedsiębiorczość.
Przedsiębiorczość.
Także z każdej strony tutaj synergia płynie tej kontroli, poczucia takiego, że wszystko musi być odpowiednio zabezpieczone z każdej strony.
I przeliczone do odpowiednich kwot.
I chyba niestety smutną taką refleksją jest to, o czym powiedziała Julia, że ciężko jest w Polsce ten biznes prowadzić i ona osobiście odradza, my nie odradzamy, radzimy wybrać najlepszych księgowych i najlepszy system wspierający, ale oczywiście jest to duże wyzwanie.
Tak. I, I ja bym nawet podbił właśnie, że to jest największe takie duże wyzwanie, bo pewien inwestor z, pochodzący z Polski powiedział, że jeżeli ktoś założy biznes w Polsce i to zadziała, to on wszędzie zadziała.
No właśnie i z tym optymistycznym akcentem powinniśmy tutaj podsumować nasze spotkanie. I na koniec jeden dla Was podatkowy lifehack, a właściwie zusowy lifehack. Przez dwadzieścia lat ZUS miał taki kuriozalny przepis, że jeśli prowadząc działalność i opłacając składki za ubezpieczenia społeczne, w tym chorobowe, dobrowolna taka składka, spóźnicie się choćby o jeden dzień, to pomimo zapłacenia tej składki nie przysługują Wam żadne świadczenia chorobowe, czy zasiłek opiekuńczy, czy zasiłek chorobowy. No i te przepisy, hura, przestały obowiązywać tego roku, więc jeśli by się Wam zdarzyło spóźnić ze składką, to nie bójcie się zusu.
Tak.
Tak jak Julia, twardo negocjujcie, asertywnie, zasiłek Wam się należy.
Ja myślę, że to może wynikać z tego faktu, że teraz ciężko jest obliczyć tą składkę i nawet w urzędzie mogą nie wiedzieć, więc mogą sobie wezwać.
<laughs> Nie wiadomo, czy jest zapłacona. W każdym razie trzeba być asertywnym w biznesie, to na pewno, w stosunku do urzędników i w ogóle swojego działania. Ale myślę, że będziemy dla Was też szukać właśnie takich pozytywnych akcentów. I na dzisiaj to już tyle, dzisiaj dłuższy odcinek.
Tak, jeżeli macie jakieś absurdy, to zapraszamy.
Dziękujemy.
Może z czymś się spotkaliście ostatnio, także piszcie śmiało.
Do zobaczenia za dwa tygodnie w czwartek.
Do zobaczenia.